Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. A w dzisiejszym filmiku idę z Tiramisu chwilę pojeździć rekreacyjnie, bo ogólnie jestem przed zajęciami, przed baletem, mam półtorej godziny i po prostu poszłam się z nim trochę przejść. To zaraz wam pokażę, gdzie będziemy trochę trenować. Trochę blisko jezdni, ale tutaj, tam jest wejście i zaraz tam idziemy. I będziemy sobie robić rozgrzewkę, może znajdę coś do skakania. Więc idziemy. Chyba jest zamknięte na kłódkę i będę musiała drugą stroną wejść. No, tak jak myślałam, nie da się przejść. Więc chyba będziemy tutaj, a potem się przeniesiemy tam. Na początku się rozstępujemy. Trochę rozjeździliśmy. A tutaj mamy trawnik, wiem, że blisko jezdni ludzie się będą gapić, ale mnie to nie obchodzi. Yy, więc teraz sobie z nim idę. O, tam mam trawniczek fajny i tam chyba będziemy jeździć, bo to jest trochę mało miejsca, ale chociaż może przez te krzaki się uda, to zaraz zobaczymy. Przez tego krzaka będziemy teraz. Troszkę jak oksery to jest moim zdaniem, ale przejdziemy sobie tędy, raczej przekusujemy. I patrzcie, jaka piękna pogoda, na się, no jest może sześć stopni na plusie, no słoneczko jest ładne, więc dzisiaj tylko rekreacyjne z Tiramisu, tak jak mówiłam, żeby się trochę poprzejeżdżał, bo ostatnio trzy dni temu miał ostatni trening, na dwa był yy, chyba dwa dni temu.
Więc teraz idę sobie tutaj i chyba zaraz pokażę Wam kilka zdjęć z sesji zdjęciowej. Więc ogólnie pogoda jest piękna, tak jak widzicie. O, zdjątek mi kilka porobię. Idziemy tam, o tu. I będziemy robić sesję, bo wiem, że dzisiaj miał być filmik trochę rekreacyjny. Tam to, co widzieliście, to była tylko chwila jazdy. Mi się nie chciało całego nagrywać. Yy, I teraz będziemy robić zdjęcia, więc najpierw wstawiamy konia. Odpinamy mu wodzę. Kurde, trudno trochę w rękawiczkach. Ale no, o! No i ucieka. I teraz będziemy robić mu sesję. No co, pyśku. Więc odpinamy. I zaraz wam tutaj możliwe wstawię kilka zdjęć, albo jeszcze pokażę, jak ja robię. A taką mam pogodę, tu są ludzie. Też inni. Okej, ustawiamy se konia. Takie jedno może. Tutaj go postawimy. I pyk. Myślę, że takie ujęcia wam się w miarę podobają. Teraz jeszcze przejdziemy sobie troszeczkę tutaj. No to sobie ładnie obok mnie będzie szedł. Teraz jeszcze tu w tą stronę. Takie zdjątko. Takie. I jeszcze takie. To jest mój cień. I teraz będziemy sobie jechać. Ogólnie dzisiaj ćwiczymy rekreację, rzeczy typu slalomy. Zaraz może coś wynajdę do niskich skoków. Ale tak jak mówiłam, dzisiaj głównie film z kilkoma zdjęciami i taką jazdą bardziej rekreacyjną. Więc zaraz wam pokażę kilka filmików ze slalomu. Tutaj macie kilka zdjęć z tej naszej mini sesji. I tak to mniej więcej wyszło. Mam nadzieję, że Wam się w miarę podobają. I zaraz zobaczycie ten slalom. Znalazłam pniak do przeskakiwania. Więc teraz musimy sobie zawrócić. Tam jest drugi, więc na niego też potem pojedziemy.
Dobrze. I teraz idziemy w drugą. Teraz idę szukać kijków. I do tych osób, co będą, że będą chciały się czepiać, to mówię, że wiem, że to nie jest ani wcale długa sesja, ani długa rekreacja, ale to jest tylko chwilowe, więc teraz szukam kij do przeszkód. Dwa kijki, jakie znalazłem i jedziemy. I jeszcze raz. Tak to wygląda. Teraz kłusem. Więc tak. Zaraz pewnie jeszcze będzie parę skoków. Więc chwilka. Jeszcze innych patyków szukam. Ogólnie wiem, że ten filmik to nie miał być ani trening skokowy, ani y, jakaś tu nie jest długa rekreacja, ani długa sesja, ani długi trening, ale chciałbym, żeby po prostu... Chciałam po prostu nagrać wam jakiś filmik, żebyście mieli na ten tydzień. I sobie to rozstawiam. Tu mam jedną, drugą i trzecią. I wprawdzie przez to teraz będę jeździć najpierw kłusem, potem galopem i zaraz zobaczycie parę filmików. Tylko dzisiaj będzie tylko z góry. Tylko co ja widzę, bo nikt nie ma mnie, na co, gdzie mnie nagrywać. A tu są ludzie, więc boję się, że mi telefon wywalał albo zabierał. Więc jedziemy.
I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. What you feeling? I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's the season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when I, yeah.
Widzieliście przed chwilą kilka, kilka skoków. Yy, mam nadzieję, że ten film Wam się choć trochę podobał. Kilka skoków, trochę po prostu jazdy rekreacyjnej i ustawienie też do zdjęć. Więc wszystko Wam to wstawię. Będziecie mogli to zobaczyć w tym filmie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia!